Poczet flagowy! Flagę państwową podnieść!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co ta obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
W bezpośrednim sąsiedztwie, sąsiedztwie Polski odbywa się regularna wojna. Społeczność Ukrainy pokazuje ogromne bohaterstwo i poświęcenie swojej ojczyźnie. Zaś Polacy okazują wielkie serce w niesieniu pomocy uchodźcom. To, co było jeszcze dwa tygodnie temu niewyobrażalne, stało się faktem. A żołnierskie mundury, które przy, przywdziewa coraz większa część mieszkańców Ukrainy, stają się celem do strzału. Iż wysiłek, zapał i młodość składają ojczyźnie w darze. To poważne zobowiązanie i mam nadzieję, że sprostacie jego realizacji. Uczniowie przy Oddziału Przygotowania Wojskowego, z szacun- szacunkiem noście mundur. Bądźcie zawsze jego godni i dopełnijcie roty ślubowania. Ja, uczeń klasy mundurowej.
Ja, uczeń klasy mundurowej.
Liceum Ogólnokształcącego.
Liceum Ogólnokształcącego.
Ślubuję.
Ślubuję.
Na sztandar zespołu szkół.
Na sztandar zespołu szkół.
Imienia generała Nikodema Sulika w Dąbrowie Białostockiej.
Imienia generała Nikodema Sulika w Dąbrowie Białostockiej.
Że będę szczerze stał na straży.
Że będę szczerze stał na straży.
Honoru, godności i dobrego imienia mojej szkoły.
Honoru, godności i dobrego imienia mojej szkoły.
Drodzy Państwo, dziękując za zaproszenie, kierując słowa przede wszystkim wobec pana dyrektora, muszę przekazać również gratulacje. Dobra opinia o dąbrowskiej szkole jest, sięga dużo dalej niż granice powiatu sokólskiego i jest to rzecz bardzo ważna. Nie tylko dla wspólnoty lokalnej, ale dla całego naszego regionu. To, że taką szkołę mamy. Z jednej strony potrzebujemy takich szkół. Myślę, że samorządowcy, pan starosta, pan, pan burmistrz chyba potwierdzą, potrzeba takich szkół w miejscowościach, które no nie są stolicami województw czy, czy nawet stolicami powiatów, a mimo to potrzebują rozwoju, potrzebują tego, żeby tu młody człowiek znajdował szansę na zdobycie dobrego wykształcenia.
Dziękując za zaproszenie, chciałbym powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem, jestem tu za każdym razem przy ślubowaniu, jestem pod wielkim wrażeniem waszego zorganizowania. Gratulacje, panie dyrektorze, gratulacje wszystkim tym, którzy przyczynili się do zorganizowania tej uroczystości. Rodzicom, że wychowali swoje pociechy w taki sposób, że można teraz patrzeć na nich i być dumnymi.
Witam też rodziców, przedstawicieli szkoły naszej w Dąbrowie Białostockiej, Liceum Ogólnokształcącego. Dzisiaj jako burmistrz Dąbrowy Białostockiej, ale też absolwent, absolwent tegoż właśnie liceum. Jest mi niezmiernie miło uczestniczyć w tak podniosłym wydarzeniu, pięknie zorganizowanym też dzięki porozumieniu tu z służbami mundurowymi, z kadrą, która tutaj w Liceum Dąbrowskim funkcjonuje. Witam Was serdecznie też, drodzy uczniowie klasy pierwszej mundurowej. To już kolejna klasa mundurowa, która w Dąbrowskim Liceum rozpoczyna swoją działalność. Już teraz pod sztandarem tej klasy przygotowawczej to też ogromne wyróżnienie dla całego miasta Dąbrowa Białostocka, gminy, ale też powiatu sokólskiego, województwa, o czym wspominał wojewoda, i też myślę, że całego kraju, jakim jest nasza ojczyzna Polska.
Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Żołnierska nuta, Legiony to okrętów los, Legiony to żołnierska nuta, Legiony to ofiarny stos. My pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.